Siemano ekipo, witam was serdecznie. Nareszcie wróciły upały. Po upałach komary. Komary równa się wiadomo co. Wkurzające jak cholera. Dlaczego jest to lato? Ja pierdzielę, tyle robactwa się obudza, kurde. Jakaś zima, nie ma kurde tego problemu. Dobra. Najważniejsze jest to, że mamy drugie Frugo i tym razem nowość? Czy ja mogę to jeszcze nazwać nowością? Frugo Grapefruit and Mango. Ciąg dalszy tych niepospolitych miksów. Szkoda, że już nie ma kurde niepospolitych owoców we Frugo. To jest już ciąg dalszy. W Mojito nie było już niczego, jakie moglibyśmy nazwać, że ej, tego nie było, co to za owoc, co nie? Tu już mamy kurde centralnie grapefruit, ale z mango. I jak to teraz mógłbym rankingować? Czy ja bym mógł polecieć w rankingi grapefruitów i tych wszystkich lodowych smaków, w cudzysłowie lodowych? Czy może jednak polecić w mango? Wszystko zależy będzie od smaku, ale na razie jestem zawiedziony. Poruszałem ten temat przy okazji mojito, ale jestem zawiedziony. Mamy tutaj jeden i ten sam kurde design, kiedy przy tych małych mieliśmy kurde tutaj jakieś owoce, wszędzie na tej masce. Stary design mi o wiele bardziej się podobał. I każdy już jest zero sugar added. Więc mamy tutaj tylko i wyłącznie cukry z owoców. Chyba to jest jedna i ta sama wartość, tak. To jest jedna i ta sama wartość cukrów, jeżeli bym spojrzał na wartości odżywcze. No i co? O Frugo nie muszę już nic mówić. Marka owocowych soków, które łączą w sobie pierońsko dziwne smaki. Pierońsko dziwne owoce. Kiedy wypuścili energetyki Kozak, fajnie, ale kiedy wypuścili tę nową serię, ja będę to naprawdę napierdzielał. I jako że mamy producenta Foodcare, czyli znanego właściwie to z Blacków i tych innych brandów sklepowych, słyszałem, że niektóre brandy, na przykład chyba Stokrotka, bierze energole od Foodcare. Mogą. Ale tutaj już jak kurde wprowadzą jakikolwiek smak, na przykład dajmy na to mojito, to będzie jakbyście kupili Blacka, to będzie bardzo podobny smak. I w sumie wczoraj kupiłem sobie Blacka Mojito. Miałem jeszcze trochę w puszce Frugo Mojito i Zrobiłem sobie takie małe porównanie i wyszło na to, że miałem rację. To Frugo było według mnie o wiele bardziej intensywne. Może zrobimy takie porównanie kiedyś, że wezmę sobie Frugo z jednej strony, Blacka z drugiej i zobaczymy. Siostra by była kurde zadowolona. Ale okej, mamy tutaj, jak mówiłem, grapefruit mango i mamy już grapefruitowy energol od Blacka i jest to właśnie Miami Nights. Czy nawet Miami Beach. Myli mi się to z G-Fuelem. Dobra, już widzę, że kurde jest mega słabo, jeżeli chodzi o słodziki. I jak dobrze pamiętam, w Miami Beach był ten sam problem. Mamy już powrót stabilizatorów. Kurde, przy Mojito było super, bo była sukraloza. W sumie nie sprawdzałem składu nawet tego Blacka Mojito. Możliwe, że to był jeden i ten sam skład. Kurde, no. No dobra. I co? Sok jabłkowy z zagęszczonego soku, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, regulator kwasowości cytrynian sodu, właśnie stabilizatory, guma arabska, estry glicerolu, żywicy roślinnej, naturalna kofeina, 0,03% z ekstraktem z liści yerby mate, 0,03% z substancje słodzące aspartam na pierwszym miejscu, dalej mamy acesulfam i sukralozę, witaminy, niacynę, witaminę B6, B12, 3 witaminy? Kwasu pantotenowego nie ma. No i tego już bym kurde drugi raz nie kupił o zdrowych zmysłach, bo jednak jestem przeciwnikiem aspartamu. A skoro to już w sobie zawiera, <laughs> więc dlatego kurde zamiast Pepsi, którą ubóstwiałem, kupuję sobie teraz Hopkolę. Według mnie o wiele lepszy smak i do tego bez aspartamu. Więc jest progres. <laughs> No i co? Chyba jedyne, co bym tu mógł wyliczyć, to witaminę B12 ilość. Bo kurde tutaj mamy 0,38. To się weźmie pod kreskę, damy radę. Na pół litra tego energola dostarczycie sobie 50 kilokalorii, równe 50 kilokalorii. Żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 10,5 grama węglowodanów, w tym cukrów 10 gram, tylko i wyłącznie cukry z soków, białka 0, soli 60 mg, witamin niacyny 12 mg, witaminy B6 1,5 I witaminy B12 1,90 mikrograma. Grapefruit mango. Przy Miami Beach był normalny grapefruit, tu mamy jeszcze dodatek mango. Miami Beach z samurajem, o kurde, to może całkiem nieźle smakować, kurde. I tu już jest zagwozdka, jaki tu może być kolor? Żółty czy biały? Wszystko się okaże, kurde, podczas testu smaku, jak tam z barwnikami. Nie ma barwników? O kurde, czysty? Kurde, jest czuć grapefruit, jest czuć mango. Bardziej jest czuć grapefruit ponad mango. Takie 70% grapefruita i 30% takiego słodkiego twistu mango. Kurde, ja myślę, że się zaciągnę, powiem od razu mango. To pachnie jak rasowe mango. A jednak tutaj, kurde, proszę. Nie, jak już teraz tak zaciągam się coraz bardziej, to czuć już jest mango, tak pół na pół. Może nawet trochę więcej. Ale pierwsze wrażenie było... Ale pierwsze wrażenie było pewne. Jednak tutaj bardziej czuć grapefruita, bo jednak pierwsze wrażenie jest jednak najważniejsze. Kurde, jestem ciekaw. Żółty czy biały? Pół na pół. Tak? Jest taka przewaga białego, ale troszeczkę można wywnioskować, że to jest taki żółty kolorek, taki leciutki. Jakbyście wlali, kurde, Energola od G Fuela na przykład. Dajmy na to, kurde, Snow Cone. Snow Cone był chyba taki najbardziej żółty, czy nawet Tetris Blast. I to jest na takiej samej zasadzie, że jednak macie biały, tutaj mętna taka biel, ale jednak jest troszeczkę żółtego. Jeżeli chodzi o smak, którego jestem naprawdę ciekaw, bo jednak takiego połączenia smaków to nawet od Foodcare bym się nie spodziewał. No, może zaskoczyć firma produkująca bleki i większość energoli na rynki marketingowe.
Oj, specyficzny. Oj, mega specyficzny. Pierońsko, kurde. Jest w miarę do picia, ale mega specyficzny. Kurde. Tu nie dostajesz tak, że dostajesz pierwszy smak taki i drugi smak taki. Tu dostajesz taki koktajl. Taki koktajl właśnie z grejpfruta i mango. Powiedzenie, ile jest procent tego soku i ile procent tego, bo te smaki są tak ze sobą wymieszane, że trudno jest jednoznacznie powiedzieć, jaki procent jest soku grejpfruta i soku z mango. Pewnie do tego dojdziemy, ok, ale ten smak jest naprawdę niesamowity. Jakbyście naprawdę z Blacka Miami Beach wymieszali z Blackiem Samurajem, teraz Blackiem Mango i dali po prostu komuś do spróbowania. Czy to jest taki pół na pół? Kurde, to jest mega trudne do uwzględnienia. Więcej tu jednak chyba Foodcare dał grejpfruta niż mango. Mango to jest taki leciutkie wiercenie się właśnie w ten smak grejpfruta. Daje taką słodycz, nie powoduje to, że ten grejpfrut jest gorzki, chociaż lekka gorzkość jest. Hu, hu, hu. Wiedziałem, że to będzie popierdzielony smak, ale że aż tak? Jestem, kurde, zdumiony. Jestem ciekawy, jak to będzie z innymi smakami. Ej, to nie jest w sumie też takie złe. Mega specyficzne. Można powiedzieć, że na taki jeden raz, a potem już może tak... Gdybyś nie miał jakichś innych Frugo do dyspozycji, może byś to wziął drugi raz i jakoś przeżył. Ale jednak da się to pić. Ale jest już takie... Mega dużo osób mówi, że niektóre energole są strasznie takie gęste w smaku. Ten ma właśnie w sobie takie właściwości też. Nie znalazłem tego przy na przykład Blacku Miami Beach. Nie było tam tego, chociaż że była tam swoja ilość stabilizatorów. Kurde, tutaj jednak o wiele bardziej można wyczuć jakąkolwiek gęstość niż przy Blacku. Teraz jakbym powiedział tak na procenty, 60% do 40%? Niech to zadecyduje.
Mam lekko też takie uczucie, jakbym żuł gumę balonową. I to jest też dziwne takie. Jakbym, kurde, właśnie żuł gumę, tylko jakimś konkretnym smaku. Nie wiem, która to była. Kojarzę jakąś. Jakbym sobie przypomniał, to dam adnotację, ale mam też takie wrażenie. No i jeżeli chodzi o słodziki, to też nie czuć tak bardzo. Jednak dobre jest to, kurde, połączenie grejpfruta z mango. Ale czy jest tak dobre, żeby przebiło tą ilość jak na razie tych lodowych energetyków? Bądź grejpfrutowych? Sprawdźmy na rankingach. Okej, mamy grejpfrutowe bądź lodowe. Mamy Monstera Ultra Rose na pierwszym miejscu. To już od razu mówię, na pewno nie jest lepszy od Ultra Rosy. I mamy tego Blacka Miami Beach. On był kurde spoko, ale wydaje mi się, że to jest lepsze od Blacka Miami Beach. I pamiętajcie, ja to podstosowywuję tylko i wyłącznie dlatego, że ja tu bardziej czuję grejpfruta niż mango, więc wydaje mi się, że ranking grejpfrutowych jest tutaj najbardziej odpowiedni dla tego Frugo, więc drugie miejsce? Na równi z Blackiem Miami Beach na pewno bym go nie postawił. A w sumie tu jeszcze nie wstawiłem 3D White, który... Więc chyba jednak to będzie trzecie miejsce, co nie? Ojojojojoj, kurde, Sytar zapomniał, kurde, najważniejszego. Przecież testowałeś 3D białe, mówiłeś, że jest o wiele lepsze od Monstera Ultra White, od Blacka również, a zapomniałeś o nim? No cóż, jak to mówią, skleroza, czyli jednak to będzie trzecie miejsce. No i co, widzimy się następnym razem. Kurde, nie wiem przy czym. Ciekawi mnie bardzo ten Red Bull, więc chyba się wezmę za tego Red Bulla. Będzie się działo, moi drodzy. Dobra, ja uzupełniam te rankingi i widzimy się następnym razem. Uuu, fajne Frugo! Już nawet nie patrzę, że ma taki skład. Drugi raz bym jego nie wybrał, ale fajnie jest, kurde, mieć wgląd na sytuację i tego Frugo ponad innymi.